Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Róża Jinx i witam Was po raz kolejny w grze The Sims 4. Pamiętacie pewnie ostatnio, że grałam z Nadą Niewiastą, no ale niestety musimy stworzyć nową rodzinę, ponieważ moje save'y się usunęły, zostały mi tylko save'y z ostatniego tygodnia mojej gry i po prostu nie wiem, nie mam tych save'ów. Musimy stworzyć niestety nową rodzinę, a szkoda, bo fajnie mi się grało tamtą. Ale jak już, to możemy to nazwać jakby albo odcinkiem czwartym, albo, nie wiem, albo drugim sezonem w sumie. Teraz stworzymy całkiem nową rodzinkę. Ta rodzinka będzie inna. Czyli nie będę to ani ja, ani ktoś inny, tylko stworzymy sobie simkę. Normalną simkę taką. Nie chcę, żebyś była ciemna. O, gdzie tu jest twarz? Ja w ogóle nie pamiętam, kiedy ja ostatnio tworzyłam sima. Bądź taka... Wybrałabym taką, ale... Ale nie, wolałabym... No, o, taki odcień, bo ogólnie jestem dla... A, w sumie możemy stworzyć mnie. Nie, dobra. <laughs> Więc tak. Wybieram rudy kolor włosów, bo to mój ulubiony. No i mam tutaj parę fryzurek ściągniętych z internetu. Jak będziecie grzeczni, to kiedyś wam dam link w opisie. Mam tutaj takie różne fryzury, jak widzicie. Myślę, że wybiorę tą, bardzo lubię tą fryzurę. Wygląda bardzo ładnie na młodych dorosłych. Pokaż się. No, myślę, że to będzie... Czemu tu nic nie działa? Czemu scroll nie działa? Przestawiła mi się chyba ta klawiszologia w Simsach, a to nic. No totalnie mi się przesunęła. A, dobra. Jakoś to przeżyjemy. Zobaczymy. Dobra, oczywiście makijaż musi być ciemny. Walniemy kredę. Jakąś szminkę. Nie mam tutaj więcej szminek? Serio? A no tak, przecież ja ściągałam. Zobaczmy, co ja mam tutaj za szminki. No nie ma nic ciekawego, wam powiem, w tych ściągniętych moich szminkach. Ale jak będę chciała, to mogę sobie zawsze ustawić niebieskie usta. Dobra, nie wiem. Ustawmy sobie standardowo czerwone, mój ulubiony kolor w Simsach. No serio, Simsowe kolory czerwone są bardzo ładne. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze taki makijaż, żeby podkreślić nasze piękne kocie oczy. A właśnie oczy. Zostawiłabym ci niebieskie, ale... Będziemy wampirzycą! Ha! Znaczy nie, będziemy Wiedźminem. O! O, totalnie, zrobię Wiedźmina. Wiedźmina kobietę. A to nie było Wiedźmina kobiety, ale będzie. Raczej była taka, jak ona miała, ta. Kiri, no. Dobra, to będziemy Kiri. A co tam? Kiri miała takie siwe włosy, z tego co pamiętam, miała kręcone. Ale nie zrobimy jej kręconych. <laughs> Nie chcę mieć, żeby miała kręcone.
Może takie, o, może takie brwi zrobimy takie ciemne. Dobra. O, takie zrobimy. Jeszcze tylko wyedytuję trochę oczy, żeby były inne, trochę bardziej je otwórzmy, żeby miał taki wytrzeszcz. Powiększmy te gałki. I obróćmy delikatnie. O, uważam teraz, że jesteś po prostu beautiful. Naprawdę. Dobra, przejdźmy do tego ciała, bo ty jesteś chuda jak decha. A, dobra, zaraz nazwiemy ją. Troszkę cię pogrubimy, żebyś miała ciałka. Nie lubię, jak Simsy są takie suche. I zdejmij wszystkie ciuchy teraz. Zdejmij jeszcze ten obciechowy naszyjnik. O, dobra. I wymodelujmy ci ciało. Myślę, że będziesz miała taką bardziej... O, już się nie da. Będziesz miała taką talię osy. Trochę szersze uda. Mniejszą dupę. No jesteś trochę płaska, to damy ci trochę cycków. No, uważam, że jest dobrze. Patrzcie na tą łapkę, ta łapka jest zboczona, <laughs> można ją macać. <laughs> Dobra. Zobaczmy, czy mamy tu jakieś ubrania godne mojej uwagi. O, może damy ci taki t-shirt fajny, też ściągnięty. Może taką z Marilyn Monroe? Albo z tą piękną sówką pokazującą znak pokoju? Albo może będziesz taką, a nie, w sumie to nie, to mi się nie podoba. O, albo możesz mieć jeszcze Hello Kitty zombie. <laughs> Nie no. Może damy jej sukienkę, ja bardzo lubię sukienki w Simsach. O! Nie, dobra. Tego, o wiem, to damy komu innemu, więc wiecie. To nie. Może taką? Uważam, że to jest bardzo ładna sukienka. Albo w ogóle zrobię z ciebie Annę. A? Nie? Nie, szkoda. <laughs> O, totalnie. Albo nie, no, odpuśćmy sobie. Ona była księżniczką, ale była taką... No raczej ten, kto czytał Wiedźmina, ten wie. Była księżniczką, ale nie rządziła w królestwie, tylko była wychowywana przez Wiedźminów. Dobra, damy ci taką, żebyś zachowała jakieś pozory, że jesteś kobietą. I damy ci czarne budki. I czy mogę prosić jeszcze o jakąś biżuterię? O, dobra, taką biżuterię. O, piękna. Tak, uważam, że taka Ciri jest śliczna. Dobra, teraz zróbmy jej oficjalne. I w oficjalnych, nie wiem. Skorzystajmy z gotowych stylów, jestem leniwa. Zawsze wybieram ten albo nie wiem, albo tę. Tę. O. Dobra, to myślę, że będzie pasować. No, widzicie, nawet jej się podoba. <clears throat> Przepraszam za kaszel, czy tam przemknięcia. Dobra, i uważam, że tak, to jest totalnie to. Mój ulubiony strój. Tylko czemu ty nie masz makijażu? Do ćwiczeń. Przecież simki bez makijażu wyglądają jak potwory. Uff.
O. Dajemy ci krechę. I dajemy ci jakąś delikatną szminkę. No w sumie to niewiele zmienia, ale dobra. Teraz jest do spania. Ale czemu ona do spania ma cały... A, dobra, nieważne. O. W sumie dam ci jeszcze kapcie króliczka i możesz w tym spać. Dobra. Imprezowe. No dobra, imprezowe to wybiorę oczywiście standardowo uroczą zabawę. Bardzo mi się podoba ten strój. Taki rockowy. Albo emo. Nie no, raczej bardziej rockowy. Dobra, i kostium kąpielowy. Myślę, że będziesz miała dwuczęściowy. Tak. Możesz w tym pływać? Nie no dobra, nie będzie ona w tym pływać. A może zróbmy taki? I nie wiem. Takie kolory? Dobra, jest spoko. Spoko. Spoczko. Jakieś jeszcze gacie do tego bym prosiła. O! No i jesteś po prostu piękna. Dobra, więc teraz przejdźmy do... Nie mam włączonych dźwięków. Chwila.
Ah.
Dobra, teraz są włączone dźwięki. I wybierzmy ci głos.
Pomeray Quas.
Możesz mieć taki słodki. Ja lubię takie słodkie głosy w Simsach. Dobra, i będziesz miała oczywiście chód kobiecy.
Oh.
Dobra. Jesteś kobietą. Dobra. Imię. No to jasne, że Ciri. Kiri. A nazwisko będziesz miała... Nie wiem, pomidorówka. Pomidorówka. Lubię pomidorową. Dobra, teraz wybierzmy ci cechy. Zastanów się. Kim ty możesz być w moich Simsach? Myślę, że będziesz malarzem.
Ooh.
A twoje hobby to będzie... Nie, nie chcę tego. Dobra, to wybierzmy. Niech będzie szalona.
Zagu zagu zagu.
<laughs> Dobra, będziesz szalona i będziesz dobra. Tak, totalnie to. Teraz aspiracje. Myślę, że kreatywność i to będzie wybitna malarka. Będziemy malarką. Dobrze, więc mamy naszą Kiri zrobioną. A teraz dodamy jeszcze jednego sima. To będzie nasza służąca.
Zaffle. Upliva.
I nie wiem jeszcze, jakie wybiorę. O, skąd ty masz taki ładny naszyjnik? Dobra, rozbierzmy ją. <laughs> If you want.
Rozbierzmy ją ze wszystkiego. I tak. Zastanówmy się, jak ona może wyglądać. Będziesz może dorosłą. Będziesz ode mnie starsza. Znaczy od Ciri, nie ode mnie. No ode mnie w sumie też. <laughs> Dobrze, teraz wybierzmy ci twarz. Może będziesz Chinką, tak totalnie Chinką. Zawsze chciałam mieć własnego murzyna Chinkę. Przepraszam, to było bardzo niepoprawne. <laughs> Przepraszam za ten niesmaczny żarcik. Dobra, wybierzmy ci wieniec. Może nie miej brwi. I miej różowe włosy. Halo, różowe, nie czarne. A, dobra, tamto to były brwi. Dobra, i że będziesz, jako że będziesz moją niewolnicą, to chcę cię uczesać w koka. No dajmy jej brwi, bo wygląda dziwnie. W ogóle dajmy jej inną twarz, nie chcę mieć Chinki. Już taką ci dam twarz. O, wyglądasz na taką starą, zmęczoną kobietę. Okej. Dobra, brwi mi też różowe niech będzie. Dobra, i zróbmy ci makijaż. Będziesz totalnie różowa. Tak, będziesz totalnie różowa. A linera, a co tam walnijmy różowego? Szminkę też. Gdzie jest szminka? A, tu. O, totalnie różowa kobieta. Albo nie, będziesz młoda i będziesz naszą siostrą. Będziesz taką, nie wiem, jakby to nazwać, taką, wiecie, taką, nie wiem, lafiryndą. O! Przepraszam wszystkie osoby, które lubią różowy, już tak na miejscu. Przepraszam bardzo, że hejtuję wasz ulubiony kolor. Ale po prostu muszę, no. Dobra, dajmy ci... Czy tu jest jakaś miniówka? Czy ja mam miniówkę? A mogę ci jeszcze... <gasps> Mogę ci jeszcze dać takie spodnie, takie... Była tutaj taka bluzka. Była tutaj taka krótka bluzka, taka... Żeby wystawał... O, jest! Dobra, będzie jasno różowa. I damy ci takie portki. Takie... Aha. Mój kot coś robi. Co on tam robi? W telewizorze skacze? Dobra, później się przejdę zobaczyć. O, totalnie miniuwa. I jeszcze takie szpilki. Ogromne. Mam nadzieję, że takie będą. No powiem, szpili tutaj największych nie ma na świecie, no.
Nie, to nie to. Dobra, weźmy takie jak nasze, tylko że nasze nie mogą być różowe. O! Takie. Totalnie. Jeszcze dajmy jej full w ogóle, nie wiem, kolczyki. Tak, kolczyki, kolczyki. O, różowe. I dajmy jej też naszyjnik, też różowy. I nie wiem, bransoletki. Tak, bransoletki, bardzo ważna rzecz.
Oh.
Bransoletki, możesz mieć takie z tych gumeczek Lumbans. I możesz też mieć takie.
Hmm.
Tak, uważam, że jest po prostu piękne, ale nie te buty. Ja chcę mieć różowe. O, dobra, niech ma trampki. Niech ma trampki. Takie cycki totalnie obwisłe. Brzuch w ogóle, tyłek. Ale będzie miała taliosy. O! Takie małe nóżki. <laughs> Dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Ła, patrzcie, skąd ta gra bierze różowy? Illuminati. Dobra, wybierzmy już jest gotowych strojów, nie chce mi się tworzyć. Albo w sumie. Dobra, zobaczmy, co nam tu dają. Nie. Musimy sobie stworzyć sami. W sumie ten strój jest dobry, tylko makijaż dajmy. Eyeliner. Nie, no co ten kot robi? Ja się teraz do niej przejdę, bo już to się robi irytujące, jak ona coś tam psoci. Pewnie łazi po szafkach albo nie wiem. I różowy. O. W sumie chyba są jeszcze oczy różowe. Czekajcie. Tak, fioletowe oczy. Jestem teraz szczęśliwa, bo jest... Jeszcze jakby była fioletowa skóra, to by po prostu kochała tą grę. Ale niestety, no... Nie mogę jej ustawić różowej skóry.
Ooh.
Dobra, do ćwiczeń. Do ćwiczeń. O, totalnie.
Uh-huh.
Jak ona wygląda. O Boże, jeszcze ma takie skarpety długie.
Chiffy ba.
Dobra. Piżama. Ja wiem, co jej dam jako piżamę. Ja już wiem. Totalnie to. Totalnie. Będzie miała swoją pracę po godzinach. <laughs> Jeszcze szpilki. No, ja chcę szpilki. Czekajcie, jeszcze szpilki. O, albo takie. A. Dobra, imprezowe. Wow, Matko Chrystusowa, co ty jesteś ubrana? A, nie może różowego. No to gotowe style. O!
Bobana.
Totalnie, jeszcze tylko tą...
Bepta. Uh-huh.
Ile ja dzisiaj powiedziałam? Totalnie, Boże. Boże, Boże.
Ja bym dała jej takie różowe, takie coś, ale gdzie to jest to różowe? Ej, no było takie różowe. Proszę, o. Proszę bardzo, różowe. Tu spódnicę. Taką bym też zrobiła różową. No i buty tego pewnie wiecie jakiego koloru. Jeśli taki znajdę, znalazłam. No totalnie. No do pływania, nie mamy tutaj za dużo do myślenia. Nie, ona będzie pływać w tym. Jeszcze w różowym. <laughs> Dobra, i damy jej klapki, żeby jej nie było smutno. Będzie w tym pływać, ja chcę zobaczyć, jak ona pływa w tym. Dobrze, i że będziesz naszą niewolnicą, która będzie sprzątać, to będziesz schludna.
Ooh.
Może będziesz żarłokiem.
Arinoy.
I będziesz zadufana w sobie.
Shwabi.
Dobra, a twoja aspiracja to fortuna. Albo nie. Nie, nie, bo nie doceni tego. Jedzenie, bo jak będziesz tam gotować, to zdobędziesz punkty umiejętności. A właśnie, nie mam na niej imienia. Lampa. Przepraszam, nie, takie imię jest dlatego, bo mam różową lampę w pokoju. Lampa. Truskawka. <laughs> Nie wiem, dobra, jest lampa truskawka. <laughs> Nieważne. Dobra, i teraz niech będzie może naszą siostrą. Żoną to raczej nie, my żonę znajdziemy dla niej. Dobra, wybierzmy... O, będzie... <laughs> Jezu, widzieliście, co się stało z cyckami? Ja walę, ta gra jest cudna. Dobra, będzie tak chodzić. Tak. Dobra, i uważam, że nasza rodzinka jest gotowa.
Hmm.
Mogę jakieś inne zdjęcie? O, dobra. A więc zaczynajmy grę. <laughs> Mikrofon to świetny sposób, by ćwiczyć umiejętności komediowe i zabawiać gości. Wiem, byście dali jakieś lepsze podpowiedzi. O! Co to? Okej. Wybierz się świat, do którego chcesz się wprowadzić. Mhm. No serio. To, a! Przecież aktualizacja była. No tak, dobra. Nie wiem. Wow, fajne, tylko te takie jakieś dziwne pikselowate. Ale dobra, nie wiem. No, chyba zamieszkamy w Wierzbowej Zatoczce. Bardzo lubię to miasto. Niech będzie Wierzbowa Zatoczka. Dobra, nie wiem. Czy ja chcę budować nam dom? No chcę. To nie wiem. Wprowadźmy się tu.
O. Dobra, i zaczynamy naszą rozgrywkę. O! Szukaj sposobu, by zmienić emocje. Wypróbuj osobisty zaparzacz do herbaty magiczny. O, tego nie wiedziałam. Możemy w sumie zobaczyć, co to jest. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, ładuj się, bo Róża chce grać. No już mam 19 minut nagrania, ła! Szalejemy. Tyle w ogóle krótko tworzyłam tych simów. W ogóle tworzę po godzinie nawet. Dobra, i mieszkamy sobie tutaj. Gra w ogóle mi odmówiła posłuszeństwa, zacięła się, jej, Simsy. Czemu ja... Chwila, coś mi tu nie pasuje. Gdzie są opcje? Gdzie tu jest sterowanie? No kamera jak w The Sims 3, no. Przynajmniej na krawędziach też. Jakoś zapisu. Coś jakoś... A, nagrywanie filmów. Aha. Zapis interfejsu. A, dobra. Nie, to nie działa. Fuh, dobra. Jestem głupia, nie wiem jak... Czekajcie. No. Czemu nie mogę obracać widoku? The fuck? Ej, no myszka mi działa. No ej, jak ja mam... A, nie umiem obracać widoku. No co się stało? Przecież ja nie zbuduję domu, jak ja tak będę ten... Tryb laptopa? No ja mam laptopa, a... Może... A, no to nie, to mu podziękujemy, jak ja mam znowu uruchomić laptopa. Czemu nie mogę obracać? Może tak. Tak? Zobaczmy, czy będzie działać. Dupa nie działa, teraz działa jeszcze gorzej. <laughs> Opcje. A! No, teraz działa. Nie, no przecież ja tego... Nie mogę w ogóle oddalić widoku. Wiecie co, ja po prostu zapiszę tą rodzinę i zobaczymy się zaraz. No bo to nie rozumiem, wcześniej mi działało. Dobra, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, słuchajcie, nie udało mi się tego naprawić. Naprawdę nie wiem, co się stało, bo nie mogę obracać kompletnie kamerą. Zobaczcie, klikam scroll, nic się nie dzieje. Naprawdę nie wiem, co się stało, no i na razie to by było tyle chyba, myślę, w tym odcinku. Do kolejnego odcinka Simsów postaram się naprawić ten straszny błąd. I w ogóle nie wiem, no naprawdę, postaram się go to naprawić. A więc dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Już w następnym odcinku tylko po naprawieniu błędu obiecuję, że zrobię dom i będziemy już w nim grać. Więc komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajki, bo to motywuje. I nagrywała dla Was Róża Jinx. Pa, pa!